Witajcie, pozdrawiam z parkingu przed przejściem granicznym w Kołbaskowie. Dziś na szybką wycieczkę za granicę skoczymy sobie małym A M G. Mercedes A M G A trzydzieści pięć, rocznik dwa tysiące dziewiętnasty. Auto zwinne, sprytne i w sam raz na daily. Egzemplarz ten został mi udostępniony do testu przez Auto Komfort, dealera samochodów używanych w Morzyczynie pod Szczecinem i jest on na sprzedaż. Wszystkie linki znajdziecie oczywiście w opisie filmu. No wersja, myślę, korzystnie wyposażona. W ogóle fajna konfiguracja, zobaczcie na te fotele. Kurde, wyglądają one jak takie torowe. Jeśli chodzi o silnik, dwulitrowa benzynka turbo doładowana w serii trzysta sześć koni mechanicznych oraz czterysta niutonometrów. Jednostka ta skonfigurowana jest z siedmiostopniową automatyczną skrzynią biegów D C T SpeedShift. D C, także Doppelkupplung mamy tutaj na pokładzie oraz też znajdziemy tutaj napęd na wszystkie koła four matic. I wydech M G Motorsport znajdziemy, no to już taka przeróbeczka, jeszcze jedna przeróbka, boksik. Było trzysta sześć koni, aktualnie jest trzysta pięćdziesiąt, było czterysta niutonometrów, aktualnie jest czterysta sześćdziesiąt pięć. To szybciutko przyspieszenie do pierwszej setki. Jeśli chodzi o prędkość maksymalną, cholera. W standardzie był tutaj chyba kaganiec. Zobaczymy, czy boksik coś zmienił. Oczywiście dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Czas to sprawdzić. Czas palić bestię i przy tym soundcheck. Kurczę, jest czego posłuchać. Jest furczenie, jest burczenie. W ogóle ten samochodzik, oczywiście mały hatchback, hot hatch właściwie, zwinny, zgrabny, drapieżnik, ale jednocześnie jest wesoły. Przynajmniej z perspektywy kierowcy, jeśli jedzie się tym samochodem, to jest naprawdę wesoło. Oferuje nam auto wiele frajdy z jazdy. Nie, fajne są te A trzydzieści pięć A M G. Normalnie, o kurczę. Zobaczymy, jak tutaj będzie prędkościomierz widoczny.
No zawsze z tymi mercedesowskimi tabletami, jeśli chodzi o prędkościomierz, to tak jest, kurczę, ciężko nakamerować. O, jeszcze w trybie komfort teraz pojechałem. Od razu sobie tryb Sport Plus. Cyk. No. I od razu inaczej. No dobra. Ojej. No co my tutaj mamy? O kurczę. Jakieś tutaj kontrole będą teraz. No i zobaczymy. No dzisiaj test ecodrivingowy jeszcze nagrywałem. Zobaczymy, czy baterii tutaj e, starczy. O wszystkim się przekonamy. O, jeszcze tutaj zużycie paliwa zapomniałem wykasować, wyzeruj wartości. Opóźnienia. Mijamy przejście graniczne w Kołbaskowie w ogóle. No i wiatr dzisiaj jest tak troszkę w mordę będzie, troszkę w bok. No zobaczymy. Dobra, mam nadzieję, że perspektywa jest ok. Klimatyzację wyłączamy. I co? sto dwieście spróbujemy? No nie. Tutaj wyprzedzanko. Pasacik. Nie, nie sprawdzimy sobie prędkości do drugiego mostu tak fachowo. No widzicie, same tutaj jakieś takie urozmaicenia dzisiaj są. Dobra, na razie luźny Ryszard. Trochę jest ruch, także takie bezpieczne sto dziewięćdziesiąt sobie przejadę, dwieście. To jakiś wczoraj był podobno wypadek. Ciężarówka jakaś się rozwaliła. Dobra. No i idzie tutaj maszyna luźno, nawet bez kickdowna tutaj nie muszę cisnąć. Byś się napędza jej, kurcze pieczone. No i ograniczonko będzie. Okej, może zrobimy sobie prędkości obrotowe. No, dziś jakaś taka niekorzystna próba autostradowa. Trzeba uważać. Z każdej strony jakieś takie urozmaicenia. Dobra, dajmy sobie na to sto czterdzieści kilometrów na godzinę. sto czterdzieści kilometrów na godzinę, siódmy bieg. Mamy dwa tysiące pięćset sześć obrotów.
sto dwadzieścia, dwa tysiące sto sześćdziesiąt dwa i stóweczka, bo już tutaj tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy. To co, odcinek specjalny? Tak jest na odcinku specjalnym dzisiaj. Akurat taki cały czas wyprzedzanie. Nie wiem. Dobra. sto dwieście chociaż sobie sprawdzimy. To będzie tak równiej troszeczkę, mam nadzieję. No, dwanaście dziewięćdziesiąt pięć i zero przecinek trzy procent minus. Także spoko. Trochę tylko pod wiatr, no. No trudno. No i dzida tutaj. No i kurczę. Kagańczyk niestety. dwieście czterdzieści dziewięć kilometrów na godzinę. Drugi zjazd za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Schmölln. Jeszcze sound check. O, ale tutaj rozwydrzony bachorek taki. Rozwydrzony bachorek. No, ktoś sobie przyjechał tutaj soundchecków posłuchać. No, trzeba tak wyczuć, kiedy on tutaj będzie strzelał. I dzida? Dzida. No. Jest, tak mówię wam, tak powiem wam w sam raz. Ani nie ma przypału, ani też nie ma ciszy. Jest fajnie. Eee, szkoda, że ten kagańczyk nie jest na równe dwieście pięćdziesiąt albo dwieście pięćdziesiąt jeden, to wtedy byśmy dwieście, dwieście pięćdziesiąt jeszcze sobie zbadali. No ale niestety w B M-ach też tak bywa, to jest normalne. Bardzo przyjemne, zwinne autko. Zużycie paliwa na próbie autostradowej dwadzieścia trzy i dwa litra, ale test ecodrivingowy jest. Ile pali ten wóz przy dziewięćdziesięciu oraz przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę, czy też po mieście. Do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajta się.